Widzowie, już go mam. Widzicie? Przed chwilą go trafiłem. Ale super. Ciekawe, na ile tak go zabija. Na jeden hit? Szybko. Pyk. Ale spoko. To jest secret. Chcę mieć ich więcej secretów. Ale na razie to sobie może dobiję do nowego brainrota. Ale nie secreta, tylko takiego zwykłego, bo to nie potrwa za długo z tym, że ja biję takiego jednego Mateo na hita. Już mi nie są potrzebne, już nie muszę otwierać tych. Już nie muszę pokonywać tego TTTTT Sahura, tylko po to, żeby dostać zwykłego takiego. O. Więcej ja ich chcę. A ciekawe, na ile takiego bossa pokonam. Tu oczywiście z jakimś typkiem. Ale dobra, to póki tutaj to będzie lecieć, to ja zakręcę kilka razy. A bardziej 23. Nic. Nic pewnie. Dobra, czy już go zdobyłem? Nie, jeszcze nie mam nowego brainrota, ale dobra, tak to potrwa mega długo, a więc po prostu ich pozabijam. Pyk. Pyk. I teraz powinien być przedostatni Mateo. O, jest Girafa Celeste. Ale nadal on jest lepszy. Bo już jest co prawda Girafa Celeste. Ale nie jest jakaś mocna. Lepszy jest on. No dobra, a teraz to jeszcze kilka zakręcę razy. I skończę. Ale nie wykręcę tego wszystkiego na tym jednym shortcie. Dobra. No to i koniec shortsa. No to koniec shortsa. Ale super, że go w ogóle trafiłem. To było przed shortsem. Trafiłem, bo po prostu był w tamtym świecie. Nie patrzyłem się, tylko robiłem o tak. I nagle pokazuje się, że nowy brainrot. No dobra, ale to już